Nie spodziewam się pokusy stymulowania inflacji w celu zwiększenia dochodów budżetowych, bo z jednej strony to faktycznie tak jest, że zwłaszcza za, za, z powodu istnienia podatków pośrednich, oczywiście przy rosnącej inflacji wpływy budżetowe rosną, no bo jeżeli to artykuły, no, znaczy towary i usługi zaczynają drożeć, no to oczywiście narzucany na to V A T czy gdzieś tam po drodze akcyza, no, po, powodują, że przychody budżetu są większe. Z drugiej strony proszę pamiętać o bardzo wielu elementach wydatków budżetu, które nam zostały, są waloryzowane. To są kwestie świadczeń, to są kwestie niektórych wydatków, które w tej chwili uczymy się określać jako procent P K B. Więc to nie do końca jest tak, że wszystko, co rozpędzimy inflację, to tak rachciach będziemy mogli sobie po prostu stwierdzić, że to jest nasz dodatkowy dochód i w ogóle bez kosztu, bo tam koszt jest też po stronie wydatkowej budżetu, więc myślę, że tutaj bym się tego aż tak bardzo nie spodziewał. Natomiast jest tak, że faktycznie państwo w kilku dosyć istotnych miejscach napędza inflację. O części mówiliśmy już, bo to są te wszystkie rzeczy parapodatkowe, takie dodatkowe koszty czy wytwarzania, czy konsumpcji, ale proszę zobaczyć, że te koszty są też napędzane przez taką, a nie inną politykę, na przykład dotyczącą płacy minimalnej. Jeżeli w początku roku dwa tysiące dwudziestego płaca minimalna wzrosła o bodaj, o ile dobrze pamiętam, szesnaście procent, przy wzroście średniej płacy tam o sześć czy siedem, no to widać, że ten element był istotny i proszę zobaczyć, jak doskonale był widoczny w cenach usług potem. No bo bardzo duża część pracy opłacana stawką zbliżoną do, do, do minimalnej to jest praca w usługach. I te usługi musiały zdrożeć. Jeżeli zechciałby pan redaktor popatrzeć na strukturę tego, co się działo z cenami w ubiegłym roku, to ta przeciętna inflacja była w granicach faktycznie trzech z odrobiną, trzy przecinek cztery procent ta średnioroczna, ale jeżeli popatrzy pan redaktor na towary, to one prawie wcale nie zdrożały, tam był procent może z kawałkiem, no dobrze, może niecałe dwa. Natomiast jeżeli popatrzeć na usługi, to one zdrożały o siedem procent. Więc widać tutaj to rozwarstwienie i ten proces jest między innymi napędzany tego typu decyzjami. Proszę zobaczyć, że płaca minimalna w początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy my jesteśmy w roku mocno poobijanym po kryzysie, też bardzo istotnie wzrosła i też istotnie więcej niż przeciętne wynagrodzenie. Więc to jest kłopot i to jest bardzo duże utrudnienie możliwości w ogóle wykonywania działań, zwłaszcza dla sektora usług, dla sektora handlu.